Witam was serdecznie, tutaj Bezi, to jest kolejny odcinek Saints Row 2. W dzisiejszym odcinku co? Fortece. Pierwsza ta, ta i ta. No to będę musiał kupić amunicję do RPG. Bo będzie naprawdę bardzo, bardzo trudno. Dobra, weźmiemy sobie jakiś pojazd dla odmiany. A weźmiemy Beziera, co mi tam. Mamy chociaż ammo na misję, pewnie. Nie wiem. Fucking lag. Ach, ja już bym chciał kręcić dla was Saints Row 3. Bo szybkie dzisiaj tempo i równa się lagi, to trochę działa na nerwy. Ale tam, damy radę, damy radę. Rozpocząłem serię, to trzeba ją skończyć, nie? O nie, ja tej fortecy nie lubię też. No ale dobra, trudno, robimy tak jak powiedziałem. Żebym nie kłamał was. Mamy ammo? Nie, nie. A, mamy, dobra, trochę mamy. Zresztą tutaj nie będzie nic potrzebne, nic pistolety.
The Brotherhood ain't exactly.
Dobra, musimy po prostu rozwalić cztery sklepy. Rozwalić sklepy, no tak. Teraz wyskoczy. Szajse! Sam zginę. Dobra, to był fail teraz z mojej strony. Teraz to był z mojej strony taki wielki fail, że to jest masakra. Straciłem ammo, prawda? Nie, nie straciłem, dobra. Nie zmieniłem po prostu broni na innej, dlatego fail był. Zmień. Oh my gosh, shit. Dobra. Pierwszy sklep. Przesuń się, kobito, bo chcesz zginąć. Nie lubię zbytnio tego. A, zniszczenia, no co? No, trafiłem od razu. O shit, dobra. Fuck. Damn it! Będę teraz rozwalić tamten. A później ostatni, the last. I mission będzie passed. Co? Chyba wam odwala. Jeszcze policja, no ja... Jeb mnie! Ja ci dam, ty policjantko jedna.
Fucking shit. Bitches. Jeszcze bym potrącił, to by się wściekł. Ja nienawidzę tej misji, po prostu ja jej nienawidzę. Mówię wam. Ona jest nie na tyle trudna, co... Dobra, ostatni, the last. Jest tu gdzieś przejście takimi uliczkami. O, dobra, jest.
Stupid.
Dobra, to ostatni. Jak zginę, to będę zły. Lepiej sobie wziąć może... No ja, najlepiej pistolety, bo do tego... Kurde, sorry za to. Zresztą znacie mnie, ja zawsze zapomnę wyłączyć Skype'a. Skype'a, no wiem, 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 jak się mówi, ale ja tak mówię sobie czasem specjalnie. Zaraz go wyłączę, tylko wykonamy tą misję. Co teraz? Powiedzcie, że mission passed.
The guy running the Brotherhood Protection Rackets owns the Pagoda Hotel.
Tak. Te fortece przewijam, bo one tam nie mają nic do sensu, nie mają nic wspólnego z fabułą główną, tylko opowiadają o bractwie. A mnie to tak, wiecie, nie wchodzi. O, jak? Lepsze wzięli. Wait! Wait a second! Ach, stój! Jak wóz pogrzebowy jakiś. Jasne. No. Uczę ci poszukać. Wellington? Przecież taki pojazd <laughs> jest tak ostatnie, takiej samej nazwie mają ci synowie Samedi. A dobra, nieważne. Już jesteśmy na miejscu. To jest najważniejsze. Ja ci pierdzielę, ich tu jest. Pierdzielę. Ziom! My fucking god. Dobra, musimy chwilę poczekać. Pobij właściciela hotelu. Pobij, ja go zabiję. On sam do mnie wyjdzie, widzę. To chodź. Chodź. No, o to chodziło, tylko pobić, nie? No. 2000. Pięknie dziękuję. Sobie zapiszemy. Ja zrobię ZW i wyłączę Skype'a. Okej, jestem z powrotem. Teraz pojedziemy tutaj.
Ach, już nie mogę czekać, kiedy zabijemy Maeno. Lol, co tak na prawo skręca? Aha, nie ma opony, tak? Albo przebita jest. Przebita jest przednia prawa. Trudno, dojadę. Kurde, gdzie wy to? Jebut. No, nie kojarzę tej misji, wam powiem. A zaraz zobaczymy. A to! Myślę, że to jest jedna z głównych. A co? What the fuck? Do mnie z RPG. Ja serialnie pytam. Kobieta z... Baba z RPG-iem. No czego jeszcze ci ludzie nie wymyślą? Bo to jest misja z lotniskiem? Nie. Teraz musimy za nimi jechać. Nie wiem, czy oni do nas strzelają. Nie, chyba nie. Jep! Biedny Monster Truck! Mogę sobie go wziąć. Tak fajnie strzela tym ogniem, klikam. Ale klikam i puszczam od razu, tak fajnie jest. A to ja tej misji też nie lubię. Ona też jest daremna. Czy nie, że daremna, tylko po prostu trudna. To jest mój miernik. Już tak powiem, gdzie jest wejście. O, jest. My fucking god. Wszystko na daleki zasięg będę potrzebował. Dobra. Jep. Jak tam do góry się teraz dobić? Napisać tutaj. O, Desert Eagle. Ja wezmę, ja lubię. Tylko trzeba znaleźć drugi jeszcze. Wow. Kałaszek. Uwielbiam Desert Eagle. W każdej grze, w każdej. Nie ma takiej gry, w której nie lubię Desert Eagle. Ja mógłbym z nim grać i grać i to by mogłaby być to moja broń główna. Gdyby przeciwnicy się nie byli coraz silniejsi, to bym mógł cały czas tego zabijać. Po prostu uwielbiam to. Nie ma lepszej rzeczy niż porządny Desert Eagle.
Trzeba tylko jeszcze znaleźć drugiego, chociaż drugi to już nie jest Desert Eagle wtedy. Ale... Bo wybuchowe beczki to są chyba. Chociaż nie wiem, jebut. Aha. Mistrz Desert Eagle'a. Nikt nie dropi broń? Wiem co zrobię, już wiem co zrobię. Chodź tutaj. Mój ty koleżko. Dobra. Desert Eagle na ratunek! Co? A to jednak nie ta misja, to jednak była z lotniskiem. Dobra. Teraz lotnisko, szajse. Fly! Dobra, czas teraz wyjść. Pojechać do Friendly Fire. I sobie zakupić RPG, dużo amunicji. Nie zdradzam co tam będzie, ale po tym, że będziemy na lotnisku, możecie już się powoli domyślać. What the fuck, co tu się stało? Dobra, zapisałem chociaż ja? Teraz zapisałem, dobra. Friendly, najbliższy Friendly Fire. O, akurat do niego po drodze. Ja chociaż sprawę ten Legion? Pewnie. A dobra, w tę stronę. Umiejętna jazda w Saints Row 2. Nie wiem, mi się nie da jeździć takim szybkim tempem. Chociaż jeżdżę już lepiej niż na początku. Na początku tak mi się trudno jeździło. Tak denerwowałem się, że we wszystko wjeżdżam. Później już to trochę opanowałem, ale tak nie da się opanować do 100%. No chyba że ktoś to opanował, no to w takim razie szacun, ale ja tego nigdy nie opanuję. W tym radiu auta nie ma. W tym radiu nie ma auta. Pff, w aucie nie ma radia? Albo tak cicho leci. Albo włączyłem. Kij z tym. No i tak się nazywa porządny wjazd. Czekajcie, bo jak kupię, to będę miał zniżkę, nie? Chyba, nie wiem. Aha, będę otrzymał udziały za sklep. Dobra.
That is not proper gun etiquette.
Też może być. Oczywiście amunicja do pistoletu.
There's gotta be something here my wife. I should hit up some stores and see what they got for me.
Okej, jesteśmy gotowi i zwarci do boju. Na ostatnią fortecę Bractwa.
Uj, sorry, kolego, że cię potrąciłem. No ale tak jakoś pod koła mi weszłeś to. To miejsce trochę mi przypomina jedno miejsce z GTA 4. To. Właśnie to. Wręcz normalnie identyczne. W ogóle nawet nie wiem, gdzie akcja się dzieje w Saints Row 2. To może dać się głupie, ale ja seryjnie nie wiem. Steelport chyba, nie? Ale prawdziwe miasto to chyba nie wiem, cholera, nie wiem. Wiem, że to Steelport jest, ale poza tym nie wiem, ale to chyba jest Liberty. Czy no, Nowy Jork. Dobrze ja mówię, bo mi się wszystko coś pomieszało, no co. Chyba coś pokręciłem, dobra, nieważne. Jebut, miałem wjechać pewnie na... A, fucking luck. 5 FPS-ów, dobra, już. Jedziemy. Shit. Śmieszne. A najlepsze w tej grze jest to, że policja nie sprawia nam żadnych trudności. Możemy sobie przejeżdżać ludzi ile chcemy, możemy mieć gwiazdek ile chcemy, a policja i tak nie będzie nam zawadzać w tej grze. Jedynie to my im możemy utrudnić, a w tamtych GTA to jest policja, jest problem. Chociaż to też da się ogarnąć, ale już najbardziej da się policję ogarnąć Saints Row 2 i The Third. Jebut. Tutaj tak fajnie ludzie latają mi się w Mam dwa Desert Eagle, nie? A mam dwa PM chociaż? Dobra. Fortece. Ach, trudne. Mówię wam. Możemy się trochę namęczyć. Możemy. W sensie do komputera bractwa jak... No dobra, tam jest wejście. Oczywiście Desert Eagle w akcji. Ach, jak ja uwielbiam na to patrzeć. Jakie fajne akcje lubię robić z Desert Eaglem.
Fight was over.
Więc nie zdziwię się, <laughs> jeśli będę tak chodził powoli, ja takie coś uwielbiam po prostu. Desert Eagle to broń. Najlepszy pistolet.
Wanna see my special tattoo? Let's get. I thought it was bad before.
Więc ja uwielbiam chodzić na przykład tak z Desertem. Ach, te akcje z Desertem. Czy to nie jest wybuchowe czasem? Oni z kałachem, a ja z Desertem.
I'll get a tattoo to commemorate your death.
Ha! Nie, ja tego nie chciałem. No i teraz już trzeba wziąć sprawy w ręce. Takie ręce.
The city.
Bo będą do nas szli, a to musimy ochraniać, więc... To wybucha? Nie. Wow. Jakiś dziwny dźwięk był. Jeszcze kilka sekund. Przelew zakończony. Ktoś tam ma RPG. Dobra, już możemy wziąć sprawę w ręce Digla. Oh shit. Co? A tutaj były drzwi. Ło, butelka! Z gazem. Czy butla z gazem, no. Ogólnie.
You not want to give me a real fight?
Dobra, pora wyjść. Czekajcie, żeby tak wyjść na stronę lotniska, to będę musiał wyjść w tą drugą stronę. Pff, no tutaj trzeba już wziąć sprawę w ręce kałacha. Abym dobrze wyszedł. Dobra, wyszedłem tak jak chciałem. Mniej więcej. I właśnie po to był mi RPG. I teraz zanim będę rozwalał... On już startuje, what the fuck? Shit. Dobra, dostał. Drugi. Właśnie to jest w tym najtrudniejsze. Muszę je porozwalać, zanim odlecą. Udało się, jest! Bez faila! Czuję się potężny! I tak. Pojawiła się misja Bractwa, czyli wiecie co w następnym odcinku będzie? Tak, Bractwo, czyli Maero. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku Saints Row 2, kiedy to już zabierzemy się za Maero. Do zobaczenia.